Taksówkarzem, a pan mi pracę kradnie.
To pana nigdy nie widziałem w taksóweczce.
O, jak tam lepiej?
O, dziękuję bardzo, ja cię kręcę, moja głowa. Dzięki, że pan mi ją uwiązał.
O, przepraszam pana, ja panu...
Wiecie co może być? Wiecie co może być, bo mam problem. Słyszę was, ale nie słyszę dźwięków miasta. Wiecie co zrobić?
O kurde, nie wiem.
Powiem ci tak. Dźwięki Miasta to jest bardzo fajna płyta. Słuchałem ją kiedyś. Lubię też na przykład poematy Czarnowskiego. <clears throat> Czwarty album jest dojebany. No ale nie pomogę ci niestety, bo tej płyty już nie mam, ani tej, ani tej, więc musisz zagadać chyba do jakiegoś, nie wiem, rapera, kurwa, albo jakiegoś kolekcjonera muzyki. Ale w każdym bądź razie dziękuję ci bardzo za pomoc i życzę miłego dnia. Muszę z grubym się dogadać, bo mi naprawdę mocno zajebał na bęben.
Ej, Ciaperino!
Ja to jest ten, taksówkarz.
Tak, tak.
Ciaperino, dawaj tu!
Dobra, dobra.